Dumni z własnego kraju, jak rzadko kiedy. Barbara Włodarczyk, Moskwa, Wiadomości.
Wracamy do Polski. Szykują się tańsze leki i to o kilkanaście procent. To zasługa Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który rozstrzyga spór o równy dostęp do rynku leków. Chodzi o zmniejszenie różnic między cenami leków. Teraz często jest tak, że na przykład ten sam lek w Polsce kosztuje pięćdziesiąt złotych, a w Hiszpanii trzy razy mniej. Dzięki decyzji Trybunału do naszych aptek po uzyskaniu pozwolenia i zmianie opakowania, to ważne, będą mogły trafiać właśnie tańsze leki z innych krajów. Szczegóły Elżbieta Byszewska.
Diagnoza nie pozostawia wątpliwości. Guz nadnercza. Czternastomiesięczny Kuba od dwóch tygodni przebywa we wrocławskiej klinice onkologii. Matka jest przy nim dzień i noc. Do trosk o zdrowie i życie dziecka, jak w każdym takim przypadku, dochodzą niestety inne.
Teraz się za wszystko trzeba płacić. Nawet, nawet ja mówię, jak za spanie czy coś, jeszcze za lekarstwa, no nie każdego stać.
Po wyjściu ze szpitala nie jest łatwiej. Recepty trzeba wykupić, a w Polsce znaczna część leków jest nawet o dwadzieścia procent droższa niż w innych krajach Unii Europejskiej.
Co innego trzeba sobie odmówić, a leki muszą być, niestety.
Producenci wywierają naciski na hurtownie, żeby starać się sprzedawać te leki, które są w Polsce. Niestety niektóre z nich droższe, ale za to hurtownie mają rabaty.
Hurtownie korzystają, pacjent traci. Orzeczenie Trybunału Europejskiego ułatwia import tańszych leków i daje nadzieję na obniżenie cen.
Dla dzieci chorych na nowotwory oznacza to, że po wyjściu z kliniki recepty na leki, które były stosunkowo drogie, staną się o wiele tańsze.
Jest też szansa, że znikną paradoksy w leczeniu szpitalnym. Do tej pory profesor Wiesław Jędrzejczak, który uratował setki chorych na białaczkę, mógł starać się o sprowadzenie leku z zagranicy, którego nie było w Polsce, tylko wtedy, jeśli było zagrożone życie pacjenta. Teraz będzie to znacznie prostsze.
To jest sytuacja taka, że za cenę dotychczas leczenia jednego chorego będziemy mogli leczyć dziesięciu, a nawet czasami dwudziestu chorych.
A różnice w cenach są piorunujące. Przykład, jeden z leków przeciwgrzybicznych niezbędny w transplantologii. W Polsce kosztuje tysiąc złotych, we Francji pięćdziesiąt złotych. Producent leku ten sam, a różnica w cenie jest tak duża, bo lek nie ma konkurenta. Teraz biurokracja ma być ograniczona do minimum.
Trzeba pytać zgody tylko w jednym wypadku. My musimy sprawdzić, czy lek jest bezpieczny.
I jest nadzieja, że dotrze do Polski w ciągu kilku dni, a nie jak dotychczas po tygodniach czy miesiącach. Elżbieta Byszewska, Wiadomości.